Panie redaktorze, czy życzyłby pan sobie takie jajko wielkanocne w prezencie od zająca z napisem R P O?
R P O? E, to... Nie, z tego co pamiętam to dwa miliardy euro, więc bardzo <laughs> chętnie przyjmę chociaż małą cząstkę tego R P O.
Ale wiedziałby pan, co zrobić z tym jajem? Uciekłby pan gdzieś za granicę, czy próbował podzielić w regionie, może gdzieś jakoś bardziej sprawiedliwie?
Nie. Nie, na pewno bym nie uciekał, natomiast nie podjąłbym się też dzielenia tych <laughs> pieniędzy. Wiem, że to nie jest łatwe. Wiem, gdzie pan marszałek chciałby mnie wyprowadzić, w którą ścieżkę, ale nie, nie, zostawię to panu.
Na pewno każda pomoc się przyda, a zupełnie już teraz poważnie, to chciałbym zapytać, czy pan jakoś udziela się w przygotowaniach do świąt wielkanocnych, czy przychodzi po prostu na gotowe, tak jak to przynajmniej w takim stereotypie, niestety niesprawiedliwym, ja muszę się podzielić, że podobnie o mnie się myśli, jest powszechnie przyjęte.
To jak pan marszałek e, przepytywał moje koleżanki, to trochę zastanawiałem się, co powiedzieć i chciałem powiedzieć, że organizuję choinkę, ale przypomniało mi się, że to nie te święta.
Chciałbym powiedzieć, że to święta wielkanocne, co prawda niedawno były Bożego Narodzenia, ale wróćmy, wiosna jest, wiosna, panie redaktorze.
E, a więc e, przede wszystkim my święta spędzamy rodzinnie. Mamy, e, e, moja żona ma rodziców w Toruniu i ja mam rodziców w Toruniu, więc w większości e, wszystkie sprawy związane z gotowaniem, z przygotowywaniem wypieków nas e, omijają. Więc zostają e, porządki świąteczne, a w tym no niestety, mimo tego, że często próbuję gdzieś tam <laughs> schować się za rogiem, wymyśleć jakąś alternatywną, alternatywne obowiązki, to niestety się nie udaje.
Fantastycznie. Jedno śniadanie, dwa, tak zapytam, bo to jedna, druga rodzina, rywalizacja jakaś.
Nie, nie, dwie wigilie są, więc to już wystarczy, więc to już jest jedzenie na cały rok. Natomiast e, zawsze staraliśmy się tak, że e, jeden dzień świąt u jednych rodziców, drugi dzień drugich rodziców i co roku po prostu wymiana. Natomiast w tym roku planujemy spróbować czego innego, po prostu iść na śniadanie do jednych rodziców, a później na jakąś tam ewentualnie obiad, późną kawę do drugich, tak żeby ten poniedziałek wielkanocny spędzić już we własnym gronie. Trochę odpocząć, gdzieś wyjść na spacer, porozmawiać.
Wspaniale. No, skorzystam z tej rady, bo ja mam podobne problemy, dylematy.
Ale myślę, że święta mają tę cechę, że jak już miną, to mówimy, kurczę, czemu tak szybko, prawda?
No, dokładnie, zawsze tak jest i to bez względu na to, czy to są święta Bożego Narodzenia, czy Wielkanoc. Chociaż się mówi, że te Bożego Narodzenia to bardziej rodzinne, ale mi się wydaje, że to wszystko zależy od rodziny i od atmosfery, że są rodziny, które potrafią taką samą atmosferę stworzyć zarówno w święto Bożego Narodzenia, jak i na Wielkanoc.
Rozumiem, że tego życzyłby pan wszystkim mieszkańcom naszego regionu.
Tak, oczywiście. Wydaje mi się, że, że rodzinna atmosfera w te święta jedności i takiego pokoju to jest, to jest to, czego chciałbym wszystkim życzyć.